No tutaj dla pań takie piękne wyroby z biżuterii. Tą biżuterię pani wykonuje sama.
Tak.
O, i to jest taka...
Przede wszystkim metaloplastyka, tak jak tutaj to mamy tam akurat kolie.
Tak, to już... No właśnie, kolia.
W tej chwili zostały mi tylko dwie, następne będą dopiero się robić. I tu mamy z perełkami, czyli tak zwane perły hodowlane. Bo trudno określić, jak to nazywają różnie, ale ja to nazywam hodowlane.
Mhm.
A tu jest 180.
Jaka cena tych pięknych perełek? Mhm.
180. A tego tutaj, to z czym jest tak wykonane?
To jest mokait.
I to są kamyczki, tak? Jakieś
Tak, to jest kamień mokait i też w tej samej cenie. No to jest kwestia też robocizny przede wszystkim. Te ażury to dosyć długo się.
takie bransoletki, przepraszam.
A bransoletki są, te są akurat na gumce tutaj mamy, a tu mamy plecione, więc cena jest 40, 60 i to są też kamienie naturalne.
Okej, rozumiem. A tu jakbyśmy jeszcze chcieli pokazać z drugiej strony piękne wyroby, które wykonuje.
To też jest ceramika, to akurat wykonuje mój mąż i to jest jego fantazja na powiedzmy anioły w różnym klimacie, w różnej wersji.
Mhm. Wersji, tak. A jak cenowo to wygląda?
Tak jak tutaj gdzieś tam cena jest mniej więcej około 300 zł.
A ile trwa proces zrobienia takiej figury?
Wie pan, akurat te ażurowe to się dosyć ciężko robi, dlatego że trzeba uważać, żeby na przykład glina nie opadła. I montowanie skrzydeł, tworzenie takich ażurów, no to trochę zajmuje.